Cześć kochani, dzisiaj jest środa, siódma trzydzieści, jak widzicie wstałam. Mm. I zapraszam Was na kolejnego vloga. Um, także bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Um, ogarniam się z łóżka i idziemy robić szybko stanie na rękach i potem śniadanko, także widzimy się już na przybitkach. Po takim rozruchu porannym wypadałoby się trochę ogarnąć, także pójdę umyć głowę. Tego Wam nie będę pokazywała, nałożę maskę taką jak w poprzednim vlogu. No, więc ogarnę sobie siebie, ogólnie ogarnę i będziemy zabierali się za śniadanko. Także też Wam coś pokażę. I generalnie dzisiaj e, piszę sprawdzian z angielskiego, <laughs> także mam nadzieję, że pójdzie całkiem dobrze. Mm. I w tym vlogu chciałabym Wam też pokazać takie ćwiczenie, które wykonuję na postawę, żeby mieć, wiecie, taką ładną, dobrą postawę. I jest ono paruminutowe. To jest, na, to jest najszybsze ćwiczenie, jakie w życiu robiłam, wykonywałam. Jest bardzo proste, bardzo szybkie i ma efekty. Także też Wam pokażę w dalszej części vloga. I lecimy na śniadanie. Dzisiaj na śniadanie tradycyjnie parówka z chlebkiem i herbatka. Także idę jeść i się do Was odezwę. Włosy też już mam ogarnięte, także jeszcze gdzieś tam z tyłu się suszą troszkę, także jest dobrze, jest dobrze. No i ogólnie w mojej szkole teraz jest taki czas, gdzie wystawiają oceny. Z racji tego, że przedłużyli nam semestr, to właśnie teraz wystawiają oceny semestralne. I to, co się dzieje, jest taki Saigon, że po prostu ja nie wiem. Nauczyciele biegają, uczniowie biegają i nie wiadomo, co się dzieje w ogóle. No, ale poza tym, że właśnie jest taka nagonka, że tak powiem, to jest bardzo fajnie. Dzisiaj będzie trening robiony i pokażę Wam moją zajawkę z wczoraj. Wy widzicie ten film jutro, czyli w czwartek, ja go nagrywam w środę, a we wtorek obejrzałam film na YouTubie takiej pewnej dziewczyny, która uczyła się tańczyć. I ja podchwytałam to i nauczyłam się takiego krótkiego układu, bardzo fajnego. Potem sobie go przećwiczę i Wam pokażę, jak on wygląda. Jestem tak zajarana tym stylem tańca, że ja po prostu Jedna moje serduszko. Świetnie się w nim czuję, świetnie wydobywa pewność siebie, kobiecość. Także no i tak ślicznie wygląda, że po prostu jestem zakochana w tym tańcu, także no. I ogólnie muszę Wam powiedzieć, że ostatnio na Instagramie, mm, nie na Instagramie, na TikToku zobaczyłam dziewczynę, która mm, przy pomocy butelki wody i latarki zrobiła lampkę i zrobiła sobie zdjęcia. I słuchajcie, będę sprawdzać, czy to działa, jak wychodzi taka, jak wychodzą takie zdjęcia. Także więcej Wam opowiem w filmie, który zobaczycie we wtorek. I właśnie jest to taka mała zapowiedź tego, co zobaczycie w tamtym filmie. A ja idę jeść, bo jestem już taka głodna, a za parę minut, no pół godzinki mam mm, zajęcia, także trzeba się ogarnąć. Ja już najedzona, także teraz idę włączyć sobie laptopa, bo on się będzie odpalał jakieś kilkadziesiąt minut na pewno. Także odpalimy sobie, wchodzimy. Uwaga, będę Was tu stawiać. O. I odpalamy laptopa. Okej. Laptop odpalony, a ja w międzyczasie pójdę zadbać o mój świeży oddech, umyję ząbki, umyję twarz i pomaluję się. Nie jakoś mega, mega mocno, bo też nie wychodzę dzisiaj nigdzie. Mm, w domu nic takiego nie robię, więc zrobimy jakiś korektor, brewki. Jeszcze zobaczymy. Dzisiaj wam to pokażę. Także zapraszam Was do łazienki.
Po tak oczyszczonej twarzy trzeba ją nawilżyć. Ja używam do tego z Fluffa. Jest to śmietanka do ciała. Akurat ja używam tego. Jest bardzo, bardzo fajnie się sprawdza. Bardzo wydajny produkt. Więcej o tym mówiłam też już u mnie na filmie na kanale. Także daję dosłownie takie kropelki, takie wiecie, takie bardzo, bardzo małe ilości na czoło, jeden policzek, drugi policzek, tutaj na bródkę i na nosek i powinno w zupełności wystarczyć. Czasami daję jeszcze więcej, na przykład na noc sobie daję większą warstwę i ona potem pięknie mi nawilża całą twarz i po prostu smarowuję. Poczekam chwilkę, aż się wchłonie i w międzyczasie pójdę sobie naprawić to, bo jak już wiecie, z jednych moich vlogów mówiłam, że tutaj mi się po prostu tak kręcą włosy, że jak sobie zrobię je tak po prostu, to tutaj jest taka, taka górka, więc mega mi się to nie podoba. Także pójdę sobie to wyprostować. I zrobimy najpierw makijaż, spięłam sobie włoski, żeby mi nie przeszkadzały. Korektor, brwi i chyba to tyle, nie mam ochoty dzisiaj robić nic więcej.
Szybka zmiana planów. Chyba z tego co widzę nie mam pierwszej lekcji, wiecie, nie łączę się na mm, kamerkach, także chyba mam pierwszą godzinę wolną. Muszę tam tylko zrobić jakieś zadanie, o ile to jest prawda, bo różni nauczyciele różnie robią i po prostu już się gubimy w tym wszystkim. I z racji tego, że nawet jeżeli ta lekcja by się odbyła, zostało mi jeszcze trochę czasu, więc sobie przejrzę pocztę i przejrzę sobie mm, dziennik. Także zobaczymy, czy coś tam nowego doszło. A ja też czekam na zamówienie, także mam nadzieję, że już jest wysłane, bo chciałabym już je szybko dostać. Ale mój internet chyba średnio chce ze mną współpracować. A odnośnie tej paczki, widzicie ten film w czwartek. I w czwartek mm, ma ona przyjść. Więc jeżeli przyjdzie, to zrobię Wam um, prezentację na Instagramie, na mojej relacji, także wbijajcie na mojego Instagrama. A jeżeli nie przyjdzie w czwartek, to zrobię ją kiedy indziej, także i tak, i tak ją zrobię, bo jest to coś, co czym się mega, mega jaram. Także um, myślę, że będzie ciekawie.
No, internet. Nie współpracuje ze mną internet, także norma. I powiem Wam, że ostatnio zaczęłam mm, robić takie mm, ćwiczenia projektowe. To znaczy my pracujemy w Illustratorze i tam robimy różne kampanie, czy wiecie, różne takie projekty graficzne. I stwierdziłam, że żeby się rozwijać, zacznę robić coś tam sama. No i jakoś idzie. I się mega zajarałam, także mm, myślę, że jest ok. Z tego co widzę na dzienniku nic się nie pojawiło, także możemy się wylogować. Na poczcie zaraz zobaczymy, czy coś się pojawiło nowego. Uwaga. O nie, moje zamówienie. Okazało się, że jednej mm, z moich rzeczy nie dostanę, bo nie ma na magazynie, także ym, dostanę jedną z dwóch rzeczy. Albo nie dostanę w ogóle całego zamówienia, także muszę zdecydować, czy chcę jedną rzecz, czy nie chcę całego zamówienia. Jestem no, zmartwiona, nie podoba mi się to strasznie. No dobra, dostanę jeden, także nic nie zrobimy. A ja idę ogarnąć tą sytuację. Z racji tego, że mój niemiecki się nie odbył, ja się przebrałam, jestem na sportowo i będę sobie ćwiczyła układ, o którym Wam już mówiłam, także też Wam pokażę. Mm, muzyka będzie, będzie inna, bo e, prawa autorskie, których nie mam, także no. E, ogarniam sobie statyw i zaraz będziemy sobie ćwiczyć. No, co do mojego zamówienia, to kaszanka. E, dostanę tylko połowę mojego zamówienia. No, tyle, że ta połowa, która nie przyjdzie, była mi bardzo potrzebna akurat, także no, jestem trochę, wiecie, taka, taka zła troszeczkę, bo pokrzyżowało to moje plany, ale mam nadzieję, że za niedługo yy, będę mogła sobie tą część, o której Wam mówię, dokupić yy, i zakupić sobie może w innym sklepie. Nie wiem, w każdym razie miejmy nadzieję, że będzie git.
Ja już po treningu tanecznym, jeśli można to tak nazwać. Mega podoba mi się ten styl tańca i mega dobrze się w nim czuję, ale jak oglądam filmiki, które nagrywam, żeby sprawdzać postępy, wyglądam jak, jak pokraka, no nie oszukujmy się. Brakuje czegoś tam takiego, wiecie, no takiego stanecz-, tanecznego czegoś brakuje mega. Ja to drugi dzień dopiero się uczę, więc mm, jeszcze nie za bardzo pamiętam układ, także jest to do poprawienia na pewno. E, ja też mam takie przyzwyczajenia, że wiecie, jak ja cały czas tańczyłam w zespole, to trzymałam się ramy, nie? Trzymałam się i jakby cały czas musiałam być prosta, mm, bo wiecie, no jak się nie było prostym w moim stylu, w którym tańczyłam, no to wszystko wypadało, nie? Wszystkie figury, które robiliśmy, się nie udawały. A tutaj, wiecie, muszę być taka giętka, taka, no brak tej ramy po prostu jest i ciężko mi się przestawić na to, ale myślę, że jak popracuję, to, e, będzie dużo, dużo lepiej. Nie powiem, bardzo dobrze czuję się w tym stylu. E, bardzo chciałabym uczyć się dalej. Może, może w przyszłości zobaczymy. Na razie uczę się domowo, także nie ma tragedii, ale super też nie jest. I co warto dodać, e, że ten styl tańca jest bardzo narażony na siniaki. Ja jestem dzisiaj drugi dzień, który trenuję jakby ten układ i już mam dwa siniaki, także em, uważajcie na siebie. I jeden z tych siniaków jest na kolanie. Na razie jest taki, wiecie, brązowy, taki, no nie wiem jak go nazwać, jest taki świeżutki, bo czuję, że, że mnie boli i będzie mega sinior. I drugi mam na stopie. Fajnie, brawo ja. I nie wiem, jak to się stało.
Powiem wam, że jestem mega, mega zawiedziona tą moją przesyłką, że część tej przesyłki nie dojdzie. Mm, no ale nie wiem, będę musiała tego się ogarnąć i po prostu tak mi to chodzi po głowie. Także no, nic, nic z tym nie zrobię, ale no tak musi być. I bolą mnie siniaki po tym tańcu. Na kolanie zwłaszcza, więc brawo ja. Słuchajcie, ja już jestem po sprawdzianie. Coś mi tu starczy. I poszło tak średnio. Nie jestem zadowolona, mogłoby być lepiej, no ale cóż. Już przebrana, gotowa do ćwiczeń. Po lekcjach jestem, także możemy szybko zrobić trening. Kochani, ja już po treningu, po wszystkich aktywnościach, po rozciąganiu, po treningu tańca, to już sobie powtórzyłam trochę. Także jestem cała wytrenowana, piję teraz sobie herbatkę, bo jest mi troszkę zimno. Także na rozgrzanie sobie piję. I słuchajcie, sorry za dźwięki, ale właśnie odpalam komputer. E, mam nadzieję, że ogarnę trochę teraz trochę naukę. Mm, wszystkie zadania, które muszę porobić. I zobaczymy. Chciałam dzisiaj sobie podłubać w Ilustratorze, ale nie wiem, czy zdążę. Najwyżej jutro coś ogarnę. Ludzie, słuchajcie, weszłam właśnie na pocztę i nie uwierzycie. Pamiętacie, jak cały film mówię wam o tym, że moja paczka przyjdzie nie w pełni? Właśnie się okazało, że przyjdzie pe- w pełni. Będzie całe moje zamówienie, czajcie to! Mega się jaram. I gdyby, ja po prostu nie wiem, musiałabym szukać tej drugiej, e, tego drugiego produktu, że tak powiem, tego co zamówiłam, po jakichś innych stronkach, a tam jest, tam była tak zajebista cena, że ja bym musiała, nie wiem, po innych stronach szukać, te ceny byłyby dużo, dużo większe. Ja nie wierzę.
Ale się jaram mega i jutro prawdopodobnie, znaczy dzisiaj, bo wyglądacie w czwartek na film i dzisiaj prawdopodobnie będzie ta moja paczka, więc o Jezu, jaram się jak dziecko, serio. Naprawdę jaram się, jaram. No, także... O! Sorry. O. I teraz yy, zrobimy ćwiczenie na kręgosłup. Ja tylko się tutaj rozbiorę, bo bluza jest niewskazana, w sensie niewskazana, jest niewygodnie. Także słuchajcie, jest to ćwiczenie na yy, wadę postawy. Ja mam coś takiego, czekajcie, może uda mi się Wam tutaj to pokazać, że mi się schodzą barki do przodu. I mam tutaj po prostu taki koci łepek. Nie jest on jakoś mega, mega duży, ale jak wiecie, stoję czy coś, no to te barki idą do przodu i to bardzo brzydko wygląda. A ja też od dziecka się garbię i wiecie, mam... No po prostu ta, ta, ta postawa nie jest taka, jakbym chciała. Więc, żeby to zmienić, będziemy wykonywać ćwiczenie. Tak, już Wam pokazuję, tylko nie wiem, gdzie Was postawić, bo mi miejsca zabrakło. Więc czekajcie chwilkę, ogarnę tutaj miejsce. Raz, dwa i teraz, jakby Wam tutaj to pokazać? Hmm. Musicie mieć ścianę. Jakąś, po prostu byle jaką ścianę, nie? I słuchajcie, chodzi o to, żeby tutaj kością ogonową nie robić czegoś takiego, czyli nie wypinamy pupy do tyłu, ani też nie robimy nie wiadomo jak do przodu, żeby nie spinać tutaj tak mocno pośladków. Czyli jak stoimy przy ścianie, kością ogonową, chyba, przepraszam, jeśli powiem coś źle, dotykamy, dotykamy yy, ściany. I teraz uwaga, naturalne jest, że będziecie tutaj mieć dziurę między ścianą a lędźwiami. Każdy tak ma. No i teraz uwaga, tutaj tą częścią mniej więcej, gdzieś odcinkiem właśnie piersiowym, tam są jakieś takie kości, które się tak nazywają, ale ja nie wiem, jak to się nazywa, więc tutaj pokażę Wam tutaj na lustrze, bo będziecie bliżej, czyli yy, kość ogonowa, odcinek piersiowy i uwaga, łopatki w dół, w sensie barki w dół i łopatki do ściany. I możecie sobie ręce tutaj wyciągnąć. A jeszcze bardzo ważna rzecz, jak stoimy tutaj przy tej ścianie, wiecie, stopy mniej więcej tak no, parę centymetrów od tej ściany, przy której stoicie. I uwaga, nie robimy przeprostów nóg, czyli jak mamy nogę, to nie robimy tak, żeby ona była Kurde, jak wam to pokazać? Czyli jak mamy, normalnie stoimy, to nie robimy przeprostu, ani też nie robimy tak, bo to jest, wiecie, no nieprawidłowo. Czyli stoimy sobie tak, żeby, wiecie, nie czuć takiego przeprostu, żeby stać sobie tak mniej więcej w takiej prostej linii. I jeżeli już ustawimy się przy tej ścianie, czyli pupa do tyłu troszeczkę, tak żeby ta kość ogonowa, wiecie, stykała, odcinek piersiowy, barki w dół i łopatki do tyłu spinamy i stoimy tak. Dwie, trzy, cztery minuty i uwierzcie mi, przyniesie to efekt. A, i jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałam, czyli głowa. Słuchajcie, tą częścią tutaj na dole, tą czekajcie, nie mam pokazać, tą tutaj, nie wiem, jak ona się nazywa, więc już jak stoimy, więc tą częścią do ściany i lekko w dół, tak żeby czuć tutaj podbródek. Nauczona. Teraz idę na kolację, zjem sobie sałatkę z pomidora i będę oglądała z mamą telewizję. To na tyle zmęczyło mnie dzisiaj nauka i w ogóle wszystko i ta sytuacja z paczką i w ogóle wszystko, więc ja już idę sobie. No, a jeżeli wam film, jeżeli film wam się podobał, łapki w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco i do następnego filmu.